Witam kochani, z tej strony Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku wagi, zapraszam Was do oglądania. Dziękuję oczywiście za miłe komentarze, za uczestnictwo tutaj na stronie, na YouTubie, za aktywność, tak, bo jest to miłe. Bardzo dziękuję tutaj, że możemy się też spotkać na linii, na przykład, tak, porozmawiać o Waszych problemach. Bardzo się cieszę, że ufacie i że mogę Wam pomóc na wszelkie sposoby, jeśli chodzi o tarota, tak, karty runiczne czy karty anielskie, bo tutaj poszukujecie różnego rodzaju porady, tak więc jak zwykle bardzo dziękuję Wam za to zaufanie. Dobrze, kochani, zobaczmy, jak to będzie wyglądało w przyszłym tygodniu. Tak więc zobaczmy na pracę, uczucia oraz na zdrowie. Czyli tak, na pracę, na uczucie oraz na zdrowie. Już patrzymy. Na pracę macie dziesiątkę buław. To jest trudna karta. No, los może Wam przeszkadzać teraz, tak żebyście na przykład szybko znaleźli tą pracę. To jest karta ograniczeń, ograniczeń różnego rodzaju, sytuacyjne, no wiadomo, teraz w dobie tutaj tej choroby, pandemii, restrykcji, obostrzeżeń, tak, no jest trudna sytuacja i może być Wam też ciężko się w tym wszystkim odnaleźć, tak? Może być to też blokada czy blokady w ogóle psychiczne, które będą powodować, że na przykład będziecie bardzo zniechęceni do tego, by szukać na przykład pracy, tak? No to też jest karta właśnie stresu, przeciążeń, ograniczeń. Nie róbcie pewnych rzeczy na siłę, dlatego że ciężko jest z tą kartą, tak? Ona oczywiście zwiastuje sukces, ale po pokonaniu naprawdę ciężkich przeszkód, nawet tych przeszkód związanych z wnętrzem, tak? Czyli to, co mamy w sercu, to, co w umyśle, może też nam przeszkadzać niestety. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, kochani, kochane, możecie w tym tygodniu niestety odczuwać dużą presję, stres właśnie, natłok zdarzeń, no wszystko to, co się wiąże właśnie z obciążeniami. Może być tak, że będziecie się stresować w ogóle sytuacją zawodową, bo może być niepewni jutra, tak? Jest to karta po prostu dużego obciążenia, jakkolwiek to znaczy, jest to przejściowe, ale musicie tutaj też umiejętnie na przykład podchodzić do obowiązków, żebyście nie brały tutaj za dużo na siebie, bo po prostu tego nie dźwigniecie i będzie Wam po prostu dużo trudniej. Tak więc uważajcie na siebie pod tym względem i dbajcie, by ten stres nie przerósł Was w danym momencie. Jeśli chodzi o uczucia, czwórka pucharowa, karta melancholijna, apatyczna, ona mi się kojarzy taką postawą, gdzie albo Wy będziecie właśnie melancholijnie podchodzić do przeszłości i niechętnie przechodzić do przyszłości z otwartością, czyli wspominać wszystko, co było kiedyś, to było lepsze, tak, lepsi partnerzy, nie wiem, jakaś melancholia za dawną miłością, ale to może Wam nie pomagać na przykład w otwarciu się na inne osoby, bo w końcu inne osoby to Inni też ludzie i mogą nie dopasowywać się do końca do waszego dawnego wizerunku, który wam imponował. Tak więc musicie się uwolnić od tego. No życie też oczywiście niestety trafiać na osoby odwrócone, skupione mocno na sobie, tak więc nie polecam tutaj pewnych rzeczy na siłę, ale warto zwrócić przy tej karcie uwagę na osoby, które mogą być przy was blisko, ale na które nie zwracacie uwagi pod względem właśnie takim emocjonalnym, a może warto, bo może ktoś jest przy was, kto zasługuje na uwagę, ale wy żyjecie w zupełnie innym świecie, tak? Więc warto tutaj przemyśleć pewne kwestie. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tu szczególnie kobiety mogą być niezadowolone, bo mężczyźni mogą być niestety odwróceni. Może być tak, że będą bardziej właśnie bujać w obłokach, w swoim świecie, tu warto, żeby porozmawiać ze sobą. Może być tak, że już jesteście tak zmęczeni walką o relacje, że nie widzicie możliwości rozwiązania danej sytuacji, ale to rozwiązanie może być pod ręką. Tylko wy musicie też wyjść z tej apatii właśnie i melancholii, żeby otworzyć się na nowe rozwiązania, do czego was bardzo mocno tutaj nawołuję. Jeśli chodzi o zdrówko, kochani, księżyc, tak? Księżyc jest kartą tutaj iluzji, tak? No niestety możecie popadać ze skrajności w skrajność. W sferze mentalnej może być tak, że będziecie jakby gdzieś tam albo się ekscytować pewnymi kwestiami, albo za bardzo denerwować, przez to tutaj może to wszystko wpływać na ciało, na stan ducha. Tutaj zadbajcie o równowagę przede wszystkim. To jest dobry okres oczywiście na zajście w ciążę, tak? Tak jak najbardziej. Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, może być tak, że będziecie naprawdę w dobrej kondycji, ale będziecie emocjonalnie czuć jakieś dziwne napięcie i będziecie się bać o to zdrowie. Więc tutaj będziecie wpadać właśnie ze skrajności w skrajność i ten stan może powodować, że będziecie nieracjonalnie oceniać swój stan zdrowia, a tylko surowy, racjonalny właśnie osąd może pomóc Wam wyjść tutaj z tego stanu. Tak więc warto by było też kierować się intuicją, na przykład jeśli Wam coś to lega, na przykład czujecie, że jest coś nie tak, to warto mimo wszystko tutaj zadbać o siebie i kierować się głosem intuicji właśnie, przesłaniem snów, tak, impulsem, tak więc pomyślcie o tym. Natomiast karta sama w sobie nie jest jakaś negatywna, tylko bardziej ona mówi o zawirowaniach mentalno, tutaj emocjonalnych, tak więc powodzenia. Dobrze, ja przechodzę do kolejnego znaku zodiaku. Drogie osoby spod znaku Skorpiona. Witam Was oczywiście bardzo cieplutko. Z tej strony wróżka Apolonia. No i za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Czyli tak, mamy na pracę, na sferę emocjonalną i na zdrowotną. Bardzo ładne karty. Myślę, że będziecie zadowoleni, zadowolone. I co tutaj jest?
Na pracę, drzewo życia. Jest to karta ochronna, jest to karta szczęścia pewnego rodzaju i uzupełnienia, czyli dojścia do celu poprzez pewne kroki. Jeśli szukacie tej pracy, powinniście ją znaleźć, ale wiadomo, nie możecie ustawać tutaj w swoich jakby gdzieś tam działaniach. Jest to karta dojścia do celu, czyli właśnie osiągnięcia zadowolenia, spełnienia. No i ta praca powinna być taka, no, jaką mniej więcej sobie tutaj określiliście, wymarzyliście, tak? Więc warto, warto działać, bo dojdziecie do określonych celów i zadowolenia tym samym. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, tutaj ten tydzień nie powinien być jakoś mocno zagrażający w waszym życiu. Jest to też ciekawa karta, bo czasami jest tak, że dojściem do celu jest bycie w danym miejscu, prawda? Ale też, jeżeli, bo są osoby, które co z tego, że mają pracę, ale szukają pracy, to też czasem oznacza, że dojście do celu to znaczy po prostu znalezienie czegoś jeszcze i osiągnięcie zadowolenia, ale w innym miejscu. Tak więc bardzo fajna karta, też bym skorzystała z niej oczywiście, z jej atrybutów. Jeśli chodzi o sferę tutaj emocjonalną, tak, przepraszam, to jest ósemeczka denarowa. Jest to karta pracy, tak? Nawet w sferze emocjonalnej ona mówi o pracy. Pracy nad sobą, pracy nad relacją. Może być tak, że jeśli szukacie kogoś, może okazać się, że potencjał na partnera, partnerkę będzie po prostu w pracy, tak? Więc w sferze zawodowej lub na przykład jak znajdziecie pracę, to też jakby ta sfera zawodowa wpłynie na relacje. Tak więc bardzo dobra karta, pozytywna, ale też mówi o mozolności, czyli poznajemy się, szlifujemy tutaj znajomość poprzez staranne, mozolne rozmowy, tak, żeby dojść też właśnie do określonego celu. Może na razie na przykład znajomość wyglądać jak przyjaźń, ale właśnie nie powinniście się tym zrażać, bo tutaj może być naprawdę potencjał. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, w relacji także jest polecana praca nad sobą, właśnie nad partnerem, nad związkiem, szlifowaniem umiejętności. Może warto na przykład z partnerem, partnerką zainteresować się jakąś fajną pasją, tak? Hobby, które też Was do siebie zbliży i tym samym będzie pewnego rodzaju pracą, prawda? Więc też nabywaniem jakichś dodatkowych umiejętności. Ja uważam, że pozytywna karta, może nie jest to karta namiętności wielkiej, tak, uniesień, ale jest to karta planowania i stabilizacji, więc myślę, że to tutaj pod tym względem dobrze będzie. Jeśli chodzi o kartę na zdrowie, rycerz buław, Rycerz buław jest kartą ruchu, tak? Tak więc tu uważajcie na kręgosłup, właśnie kolana, na wszystko, co się dzieje w ruchu, na bieg, na schodzenie po schodach, wchodzenie, tak? Na wszystko, co gwałtowne też oczywiście. Nie jest to karta jakichś bardzo dużych kolizji czy wypadków, tak? Ale mogą być upadki, tak? Skręcenia, zwichnięcia, jeśli nie uważamy, tak? Zwróćcie uwagę na stawy, może też na kości, może warto właśnie zastosować jakąś suplementację, by wzmocnić się pod tym względem. Natomiast sama w sobie karta jest pozytywna i jeśli na przykład nie ruszaliście się, nie ruszałyście, to właśnie może warto troszkę poćwiczyć, ale w rozsądnych tutaj rozsądnym wymiarze, tak żeby nie nadwyrężyć właśnie swojego ciała, no i nie mieć kłopotów tym samym. Tak więc powodzenia, kochani. Dobrze, i przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do Was, czyli do osób spod znaku Strzelca. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wróżka Apolonia. No i zobaczmy, jak ten przyszły tydzień będzie się przedstawiał. Zaczynamy od pracy, sfery emocjonalnej oraz sfery zdrowotnej. Sfera tutaj pracy, tak, zawodowa. Rycerz denarowy. Szukasz pracy, powinna ona być. Może być to praca perspektywiczna, może oznaczać stanowisko, które może nie będzie oferować aż takich wielkich kokosów, ale będzie naprawdę takim realnym, taką realną możliwością na to, żeby te pieniądze były. Tak więc działajcie, szukajcie tej pracy, bo może się okazać, że dostaniecie coś, co będzie właśnie dawało możliwość rozwoju. To jest też karta szkoleń, nauki, prawda, w jakimś sensie i pomocy młodych osób lub w waszym wieku. Tak więc skorzystajcie tutaj z rad, bo możecie osiągnąć naprawdę fajne wyniki lub ktoś wam da po prostu dobrą radę. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, to tak naprawdę karta zwiastuje przede wszystkim możliwość związaną z doszkalaniem się, może się czegoś nauczycie właśnie, może coś będzie wartego uwagi, może oznaczać szkolenie w ramach pracy, a może stwierdzicie wy same, że chcecie coś na przykład osiągnąć więcej poprzez kursy. Tak więc to też jest właśnie tego typu sytuacja. Natomiast jest to karta stopniowego dochodzenia do pozycji, ale wasza pozycja na pewno nie jest zachwiana, może iść tylko właśnie w lepszym kierunku, więc trzymajcie się tutaj cieplutko pod tym względem i działajcie. Jeśli chodzi o kartę na emocje, dziesiątka pucharów, piękna karta, naprawdę fajna. Przy tej karcie ja bym szczególnie szukała, tak? Dlaczego? Dlatego, że jest to karta pozytywnych zbiegów okoliczności, poznania właściwej osoby, no, prawda, los może nam sprzyjać, ale my też powinniśmy właśnie gdzieś tam działać, tak? I to jest właśnie taka typowa karta. Szukasz, szukasz, kto szuka, ten znajdzie po prostu i ta karta nawołuje, kochani, do tego, by szukać, działać, bo osiągniecie w tej materii naprawdę fajne zadowolenie. Możecie spotkać kogoś kto chce lub posiada dużą rodzinę, niekoniecznie musi sam czy sama mieć dużo dzieci, ale może być z dużej, fajnej rodziny, gdzie Wam też się to spodoba. Jest to karta ciepłych stosunków, naprawdę zadowolenia i spełnienia. Dla osób, które mają kogoś, tak samo jest to piękna karta. Postarajcie się tutaj załagodzić pewne konflikty. No właśnie w otoczeniu rodzinnym możecie odnaleźć tutaj spełnienie, harmonię, zadowolenie. Bardzo dobra karta, pozytywna i korzystamy z tej dobrej aury, bo nie zawsze taka dobra istnieje, prawda? Więc tutaj warto pomyśleć o tej kwestii. Jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, drzewo życia. Drzewo życia jest 79. kartą w tarocie snów. Oczywiście jest to taka karta ogólna w tym momencie, oznacza też szczęśliwy zbieg okoliczności. Jest to drzewo szczęścia, też mówi się czasem na to, drzewo zadowolenia, tak? I dojścia do celu. Jeśli na przykład jesteście po jakichś zabiegach, tak, czy dochodzicie do siebie, to rekonwalescencja powinna przebiegnąć bardzo dobrze. Jeśli tutaj planujecie pewne rzeczy odnośnie swojego zdrowia, to wiedzcie, że nawet jeśli pewne rzeczy są opóźnione, to potem wyjdzie Wam to wszystko na dobre. Jest to karta bezpieczna, ochronna, która nie wskazuje na dolegliwości jakieś większe czy jakieś problemy. Raczej mówi o tym, że jakby dalsza sytuacja Wasza będzie po prostu dobra i nie powinniście się martwić, ale dążyć do doskonałości, czyli szukać rozwiązań odnośnie swojego stanu zdrowia, czy dbać po prostu o siebie, czego Wam, kochani, po prostu życzę. Tak więc wszystkiego dobrego.